Witam serdecznie, dzień dobry na Czerwonym Dywanie. Dzisiaj, jak zawsze w piątek o tej porze, kabaretowy przegląd prasy, a moimi gośćmi dziś są Joanna Kołaczkowska z kabaretu Hrabi. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Oraz Darek Kamys z kabaretu, nie zaskoczenie wcale, Hrabi. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ja też dzień dobry.
Boże,
Dzień dobry państwu.
Co wy takie miny macie jakieś ponure?
o tej porze.
Ja powiem szczerze, że...
Uśmiechy proszę.
Bardzo, bardzo wcześnie jest, bardzo, bardzo wcześnie.
Ja powiem szczerze, że ja ostatni raz wstawałem o tej porze, tak jak dzisiaj, jakieś parę miesięcy temu, dlatego...
To znaczy, że nie odprowadza dzieci do szkoły.
Straszne to
Jak się obudzi...
Jakbyś odprowadzał, to by dla ciebie to było
jest. Skandal to jest.
Ja nie, ja nie
normalne.
Darku, skandal.
pamiętam, kiedy się obudziłem i kiedy było ciemno jeszcze, a dzisiaj właśnie doświadczyłem czegoś takiego.
A widzisz, to się cieszę, że w związku z tutaj przeglądem prasy jesteś. Bardzo fajnie. Więc pierwsza informacja, moi drodzy.
Aha.
Kuba Wesołowski, podaje gazeta Rewia, boi się komputera. Komputer mnie przeraża, mówi aktor. Mam dziwne wrażenie, że czeka na mój błąd, potknięcie. I moje pytanie jest, co robi komputer Kubie Wesołowskiemu, kiedy już e, to potknięcie albo błąd wypatrzy? Jak myślicie?
Pewnie go, pewnie go kopie, mi się wydaje.
Myślę, że tak, tak. Możliwe, że go ba bardzo dotkliwie go kopie i on musi...
Pewnie go kopie. Albo wyświetla na ekranie jakieś na przykład y, y, bardzo smutne rzeczy. Na przykład w przypadku Kuby Wesołowskiego może wysłać na przykład ta, ta ostatnia rola, którą zagrałeś, wcale nie była taka fajna.
Albo brzydkie komunikaty.
Tak, on może, może
No,
Że go trochę
go przerażać.
tak, tak.
obraża, tak?
I tego może przerażać.
Tak, na przykład.
Może tak być.
A widzicie, no.
Że już i...
Nieźle to
Możliwe, możliwe.
Ale, ale jedno, jedno jest pocieszające, że Kuba Wesołowski nie musi się utrzymywać z obsługiwania komputeru, bo w ten sposób no,
wymyśliliście, to może się zgadzać.
Ale z aktorstwa musi.
by, by, by nie przeżył. No właśnie.
Z aktorstwa musi. To jest przerażające. Znaczy nie, nie przerażające, że musi, tylko że...
Gorzej,
A dobra.
lepiej, żeby, żeby go przerażało na przykład y, komputer niż na przykład gra aktorska, nie? No bo w tym momencie jego życie mogłoby się
Tak, tak.
Racja, Darek.
bardzo skomplikować.
To jest racja.
A właśnie do tego chciałam nawiązać.
No tak, towarzystwa komputera może unikać.
Za mnie nawiązałeś, bardzo dobrze.
Mhm.
Patrz, pomimo, że jest tak rano, udało mi się nawiązać.
To kolejna informacja. Tym razem Twoje Imperium podaje, że Ałła Pugaczowa w wieku sześćdziesięciu czterech lat została mamą, doczekała się potomstwa, została matką bliźniąt, które w Moskwie urodziła wynajęta przez artystkę surogatka. Ich ojcem jest, uwaga, piąty z kolei mąż Ałły Pugaczowej, który jest dwadzieścia siedem lat młodszy. Co wy na takie rewelacje?
Więc ja myślę...
Znaczy, a ja my, mogę powiedzieć, co ja myślę? Ja myślę, że to fajnie.
Dobrze.
Ja myślę, że jednak fajnie, skoro on się zdecydował, skoro on bardzo chciał i w ogóle para...
A skąd to wiesz, Joanno, że on bardzo chciał się...
No a jak? I jeszcze... I, nie, no
Nie, bo sześć...
A może ona bardziej
Bo nie.
musiał bardzo.
chciała na przykład?
W tym wieku kobiety...
Że co, ona go zmusiła?
No nie wiem.
Ale w tym wieku kobiety już nie są silne, także myślę, że jednak tutaj nie mogła wywrzeć aż takiej presji na nim.
Znaczy wiesz, Ałła, znaczy Ałła na, na pewno jest, Ałła na pewno jest bardzo, bardzo silna psychicznie, także tutaj nie, nie można
Kamy.
No dobrze.
tego powiedzieć, ale no jakoś tak zakładam, że skoro ktoś robi tak, coś tak ekstremalnego, bo jednak ekstremalnego, to, to na pewno była ich wspólna decyzja i chcieli, także ja uważam, że w porządku.
Taki życiowy skok na bungee, można powiedzieć.
Ja uważam, że no, bliźniaki.
Ale, bo to bliźniaki, tak?
To bliźniaki.
Więc ja myślę, że w związku z tym, że to jest taki dość oryginalny związek, myślę, że y, jeden bliźniak jest młodszy, drugi jest starszy.
Imion jeszcze nie znamy.
O dwadzieścia siedem lat.
Tak, no nie wiem, jaka ile, ale na pewno taka różnica w tym musi być dość duża.
<laughs> Pewnie macie rację. Kolejna informacja również związana z, no tym razem nie z macierzyństwem, ale z tacierzyństwem. Pan poseł Ryszard Kalisz, wiemy, że jest świeżo upieczonym ojcem. I uwaga, mam dla was zdjęcie, jak Ryszard Kalisz wygląda z misiem, kocykiem i pieluchami.
Mhm.
Jak według was?
No jak miś, jak duży miś.
Proszę bardzo.
Jak
Duży miś.
A który...
jeszcze większy miś.
To jest... A nie, to jest pan Kalisz, bo ja właśnie, właśnie pomyliłem z misiem właśnie.
To jest pan Ryszard Kalisz, to jest miś?
No.
Kto,
Miś niesie
To jest
kto, nie,
koszyczek.
pan Ryszard Kalisz.
kto kogo trzyma na ręku? Bo to jest pytanie.
Dla mnie to, dla mnie to jest tak, miś idzie lasem i niesie koszyk, w koszyku nosi, niesie dobra.
Znaczy nie, w koszyku już nie, nie.
Miodek.
Nie, spójrz na pana, na misia. Miś już nie niesie w koszyku dóbr. Do, dobra są już dawno zjedzone.
O co wy posądzacie posła Ryszarda Kalisza?
Nie, ja to nie posądzałem, po
Rany.
Nie no, o to, że, że tak jak każdy lubi zjeść, no.
prostu
Jak, jak, każdy, jak każdy miś. Dobra, ostatnia informacja
Jak każdy miś.
ciut więcej.
e, dotyczy Justina Timberlake'a.
Mhm.
Mam trochę ciekawostek na jego temat z życia na gorąco. Pierwsza, Justin Timberlake ma zdiagnozowane A D H D oraz O C D, czyli zaburzenia obsesyjno-kompulsywne. Widać to na przykład w tańcu w ruchach?
No więc właśnie mi się wydaje, że to się u niego dokładnie przekłada. W, właśnie w, w ruchach. I, I zwłaszcza A D H D, bo to w jaki sposób on się porusza, tak się nie poruszają ludzie, którzy nie mają jakichś problemów.
Ludzie normalni.
Ludzie normalni. No, no, przepraszam bardzo, gdzieś idąc ulicą gdziekolwiek, czy ktoś tak się porusza, a na ulicach właśnie chodzą ci normalni ludzie.
A Justin tak się porusza po ulicy. Myśmy go słuchali, jak jechaliśmy tutaj przypadkiem rzeczywiście. Jej, jego naj, naj, najnowsze płyty, świetna.
I co, i słychać na przykład, że boi się panicznie pająków, rekinów i węży?
Oczywiście. To przede wszystkim to, to słychać w jego muzyce.
A i to jest, ależ oczywiście to jest, ale w muzyce, ale w tańcu, ale w tańcu.
Że się boi rekina, że się rekina boi.
To też słychać, znaczy widać w tańcu.
Mi się wydaje, tak, mi się wydaje, że on po prostu przed tańcem, on sobie tylko zamyka oczy i sobie wizualizuje, że węże po nim chodzą i pająki i następnie on to strąca z siebie i w ten sposób ma taki fajny, fajny ten taniec.
Tak. Tak, tak. Słyszeliśmy taki, taki jeden kawałek, kaba, o kabarecie zresztą śpiewał. Ja mam wrażenie, że tam, tak, to mam wrażenie, że właśnie w tym utworze on się bał rekina.
Tam Timberlake?
A
Ty, a o którym kabarecie śpiewał?
to a propos kabaretów i wyśpiewywania, to wyśpiewajcie mi, co dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt dzięki Bogu już weekend wydarzy się.
O dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt dzisiaj nasz program Pienia i Jęki Hrabiego Piosenki. Kompilacja naszych najbardziej ulubionych przez nas piosenek. No i oczywiście wiadomo, jak nasze, nasze piosenki są takie dość charakterystyczne, ponieważ one są takimi mini sketchami. U nas nie, nie tylko śpiewamy, ale staramy się, by ta piosenka była naprawdę taka, powiedzmy, no, rozbawiająca ludzi, że o,
A będą takie ruchy przypominające Justina Timberlake'a?
Też będą, też będą.
będzie, będzie. Jest jedna piosenka taka popowa, będziemy śpiewać w białych strojach, wieśniaczych koniecznie, to jest bardzo ważne. No także zrobiliśmy sobie taki przemarsz przez różne style muzyczne. No i mamy nadzieję, że Państwo będą dzisiaj oglądali
No czysty program, który, który pokazywaliśmy, yy, grywamy go dość często, jeżdżąc po Polsce na scenach i bardzo fajnie, chociaż czasami ludzie...
na scenach.
Lu ale mogę tylko powiedzieć jedną rzecz, że czasami ludzie to lekko, lekko są, mogę, mogę, są lekko, <laughs> są lekko zniechęceni, bo się boją, że piosenki, natomiast później wychodzą naprawdę zadowoleni i to jest ciekawostka.
Czyli więcej nie zdradzamy, zapraszamy dzisiaj na godzinę dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt. Nie możesz, Darek. <laughs> Zabraniam ci. To w takim razie życzę Państwu, abyście Państwo oglądali dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt dzięki Bogu już weekend i abyście Państwo byli zadowoleni, bo wiem, że Państwo są zadowoleni z głosowania na absurd tygodnia, każdego tygodnia.
Ja też Państwu życzę.
W ubiegłym tygodniu Państwo wybrali na stronach Plejady oraz Facebooku absurd w wykonaniu kabaretu skeczy, skeczy czy skeczów?
Skeczów.
Sketchów.
Skeczów.
Skeczów.
Mhm.
Skeczów męczących.
To są dwa różne kabarety.
Dobra, a dzisiaj mogą Państwo głosować na te propozycje od dzisiaj na Facebooku również i serwisie Plejada. Proszę bardzo, oto absurdy tego tygodnia.
Moim ulubionym absurdem minionego tygodnia jest występ, w sumie chciałoby się powiedzieć zespołu, ale bardziej wokalistki Pati w pewnym programie w telewizji śniadaniowej i szczególnie zaangażowanie muzyczne gitarzystki i pianistki. I chciałem, może komuś się to nie spodoba, ale bardzo mi się to podobało. Uważam, że to był bardzo fajny zabieg. Wszyscy, ja nigdy w życiu nie słyszałem o Pati, a tu nagle słyszę. Ale chciałem coś polecić. Na bazie tego polecam to, co zrobił z tego Cezik. On mianowicie chciał pokazać, co oni tam, co one tam naprawdę grały i śpiewały. I to jest, polecam, to jest fantastyczne.
Największy absurd, jaki usłyszałem w zeszłym tygodniu, to słowa mojej córki. One brzmiały mniej więcej tak. A R R A.
Powtórzę jeszcze raz.
A R R A. To jest absurdalne.
Kurczę, a jak już jesteśmy przy dzieciach, to ja się muszę odnieść do pewnej sprawy. Jestem kabareciarzem, ale będzie poważnie.
Oj.
Czytałem słowa arcybiskupa Michalika i myślę sobie, słowa a propos pedofilii i dzieci, myślę sobie tak, jak ktoś ma gadać takie bzdury, to lepiej niech się w ogóle nie odzywa.
Albo mówi A R R A.
Dzięki, formacja Châtelet.
Największym absurdem ubiegłego tygodnia było dla mnie przeczytanie takiego newsa, że pod tytułem Biusty celebrytek na imprezie. I to mnie zastanowiło, ponieważ tam było napisane, że celebrytki prezentowały swoje biusty na ściankach. I jeszcze jedna rzecz, że te biusty tak naprawdę to nie przyszły, nie przyszły osoby, nie przyszły jakieś, jacyś ludzie, tylko przyszły biusty, które przyniosły celebrytki i prezentowały je na ściankach. I zastanawiałem się, jak można prezentować na ściance, co to jest ta ścianka. Czy to są jakieś ścianki wspinaczkowe, czy to jakieś ścianki, nie wiem, czy to jest część na przykład jakiegoś dekoltu, sukienki, czy tak się mówi na coś. Dopiero później mnie doszło, że one stają na tle ścianek i tam prezentują biusty. Czyli przyszły same biusty i przyniosły je celebrytki. I tyle.